Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Przygotujemy dziś niskotłuszczowe, ale pyszniutkie spaghetti. Idealne dla osób, które patrzą na każdą kalorię, oczywiście nie tylko. Wykonamy 3 porcje, więc potrzebujemy 180 g makaronu spaghetti, mięso mielone z piersi indyka około 250 g, pół papryki, jedną cebulę, jeden ząbek czosnku, 500 ml passaty pomidorowej, sól i pieprz do smaku, jedna łyżeczka czosnku granulowanego, jedna łyżeczka bazylii. Zaczniemy od nastawienia wody na makaron i gotujemy tak, jak jest na opakowaniu. Teraz obieramy i kroimy cebulę oraz czosnek. Następnie nastawiamy patelnię i podpiekamy cebulę z czosnkiem. Ja tutaj nie dodaję tłuszczu, jeżeli chcecie, to oczywiście dodajcie. Pokroimy też od razu paprykę w drobniutką kostkę. Solimy cebulę, dodajemy paprykę i podpiekamy wszystko razem przez 5 minut. Następnie wrzucamy mięso mielone i smażymy przez około 3 minuty. Na koniec dodajemy czosnek granulowany, bazylię, pieprz, sól. Mieszamy i dolewamy passatę pomidorową. I tak dalej dusimy przez około 6-7 minut. No i nakładamy makaron. Polewamy sosem.
Dodajemy bazylię i gotowe. Wypróbujcie, bo naprawdę wyszło przepyszne, naprawdę takie wybitne. Jeżeli podobał Wam się ten przepis, bądź jakiekolwiek inne przepisy, to oczywiście będę wdzięczna za pozostawienie subskrypcji, łapeczki w górę oraz pozostawienie komentarza. Dla mnie będzie mi niezmiernie miło, jeżeli podzielisz się swoją opinią na temat właśnie moich filmów. Także dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów.